Na znakomite kino rodzinne weź jednego świeżo upieczonego weterynarza, zmieszaj z bogatą mieszanką przeróżnych stworzeń i dodaj odrobinę romansu. Wszystkie zwierzęta duże i małe. W poniedziałek o czternastej piętnaście. To jest Melanie, a to jest Minty. Są tak do siebie podobne. A to jest tatuś Melanie. To jest kolega Minty, a to brat Melanie. Kiedy Melanie wygrywa wycieczkę do Australii, gdzie Minty jest gwiazdą telewizyjnych seriali, czeka na nią wielka niespodzianka, która zmieni całe jej życie. Minty w każdą niedzielę o dziesiątej.
Najwyższy czas na wielką przygodę. Najwyższy czas na podróż pełną niebezpieczeństw. Jest to opowieść o człowieku, który miał dość odwagi, by przekroczyć granice poznanego świata. Co krok odpierając niebezpieczeństwo. Marco Polo w sobotę o dwudziestej pierwszej w Wizji jeden.
I don't like this.
Krótkie, fabularne historie, które trzymają nas przy ekranach w podwójnym napięciu, gdyż fikcja i fakty mieszają się ze sobą i trzeba odgadywać, które z nich są prawdziwe, a które z palca wyssane. Nie do wiary w każdą niedzielę o dziewiętnastej.